Witajcie, drodzy słuchacze i subskrybenci. Tak zaczyna swoje filmy pani z Żiciel TV. Kontrakty duszy. Taki dzisiaj ciekawy film. Jak tylko zaczyna się mowa o kontraktach duszy, to wielu ludzi w komentarzach pisze: ja niczego takiego nie podpisywałem, ja o niczym takim nie wiem, nic w ogóle nie rozumiem, jakie mogą być kontrakty z moją matką, moim bratem, z moim najlepszym przyjacielem. A odnośnie kontraktów pomiędzy żonami, mężami, dziewczynami, chłopakami, czy w kontaktach bardzo, czyli w kontaktach bardzo osobistych, u wielu ludzi ten wątek budzi ogromną agresję, dlatego przypatrzmy się temu. Kontrakty duszy są bardzo przydatne w miłosnych relacjach międzyludzkich. One pomagają tworzyć wzrost, transformację i bezwarunkową miłość. Wiedza o kontrakcie duszy, jaki zawarliście, pomoże wam stworzyć dużo lepsze relacje. Jednak kontrakt duszy i doświadczenia mogą być bardzo bolesne. Dlatego też, gdy kontrakt dusz zamyka wam drogę do czegoś, to może być to bardzo bolesne i niemiłe. Znałam wielu ludzi, którzy starali się z sukcesem prowadzić swoje interesy albo na przykład znaleźć swoją prawdziwą miłość i nic im się nie udawało. Oni dosłownie uderzali w niewidoczną, przezroczystą ścianę. Ludzie nie rozumieli, dlaczego nic im się nie udaje i co im stoi na przeszkodzie. Jak już się domyśliliście, był to kontrakt duszy. Poniżej wymienię niektóre kontrakty duszy, jakie możecie u siebie znaleźć. Pierwszy. Kontrakt męczeństwa. Czy uważasz, że łatwiej powiedzieć tak niż powiedzieć nie? Być może odkładasz swoje osobiste potrzeby i pragnienia, aby pomóc innym, aby pomóc każdemu człowiekowi, który prosi ciebie dosłownie o jakąś drobnostkę. Czynisz to nawet, jeśli dla ciebie to niewygodne. Nawet gdy poświęcasz swój czas, miałaś zupełnie inne zamiary, ale niezręcznie jest odmówić. Twoja dusza przeżywa ogromne rozterki. Jesteś zmęczony, zmęczona, masz dość, czujesz się dobrym człowiekiem, kiedy poświęcasz swoje potrzeby, aby inni byli szczęśliwi. Jeśli cały czas tak czynicie, to czujecie rozczarowanie w swoim życiu. Czujecie się niedocenieni, czujecie się zmęczeni i wyczerpani.
Oto w jaki sposób przejawia się ten kontrakt duszy. I wiecie co? To jest nieprawidłowe. Zerwanie tej umowy dusz pozwoli wam podejmować lepsze decyzje, abyście mogli pomagać, kiedy poczujecie, że przyszedł właściwy moment. Zaczniecie się troszczyć także o siebie, oddając innym. To pozwoli wam żyć bardziej harmonijnym, zrównoważonym życiem. 2. Drugi kontrakt duszy to wierność. Z kontraktem wierność zawsze we wszelkich kwestiach wspieracie swojego życiowego partnera, swojego rodzica, swojego szefa. I nie ma znaczenia, że jak oni traktują was. Czujecie, że nie macie innego wyboru poza wspieraniem ich. Ten kontrakt dusz tworzy scenariusze, w których wasi bliscy zupełnie was lekceważą. Im wszystko się udaje, a wam nie. Oni was wykorzystują zupełnie otwarcie. Wy to widzicie, ale nie potraficie temu przeciwdziałać. Nie możecie opuścić swojego ukochanego, wyjść z toksycznych relacji. No, ja coś o tym wiem. 14 lat mi to zajęło, a może więcej. Na przykład wiecie, że ten człowiek was zdradza już od wielu lat. Nie potraficie zerwać stosunków z waszymi rodzicami. Nie potraficie porzucić pracy, której już macie dość i gdzie widzicie, że was otwarcie wykorzystują, plują na was. Chcecie coś zmienić i zerwać te relacje, ale nie daliście rady, ponieważ nie chcieliście ich utracić. Jak tylko puścicie, zerwiecie ten kontrakt dusz, uwolnicie się od niego, gdy będziecie pewni, że dacie radę polepszyć swoje relacje, nawet jeśli staraliście się wprowadzić te zmiany w ciągu wielu lat, na przykład porzucając swojego partnera lub rzucając pracę. Wieloletnia władza tych ludzi nad wami zostaje zdjęta. 3. Trzecim kontraktem jest kontrakt samotności. Jeśli jesteście osobami, które przez całe życie szukają swojej drugiej połówki, to wasze relacje będą się ciągle zmieniać. To prowadzi do niepowodzeń, żalu i smutku. Próbowaliście już wszystkiego, od randki w ciemno do randek internetowych. Być może na drodze do miłości stoi wiele kontraktów, ale ten kontrakt samotności jest jednym z najtrudniejszych. Pomimo że czasem czujecie, że znaleźliście kogoś interesującego, to i tak jest w was poczucie samotności. Mimo wszystko nie czujecie tego wsparcia, czujecie pewien dystans do tej osoby, pewne wyobcowanie. Czujecie, że to chyba jednak nie to i że trzeba będzie chyba nadal szukać. Kiedy uwolnicie się od tego kontraktu, to wreszcie poczujecie wsparcie i miłość, na jaką zasługujecie.
4. Czwarty kontrakt duszy to lęk. Jeśli jesteście osobami, które nieustannie odczuwają lęk, trwogę i niepokój, to dusza trzyma was w tym kontrakcie. Jeśli niepokoicie się o jakieś sprawy, gdy tylko te sprawy się zakończą, to zaraz szukacie czegoś innego, co budzi wasze obawy. Gdy uwolnicie się od tego kontraktu duszy, to odkryjecie, że macie wielką więź ze sobą i z intuicją. Teraz już wiecie, co tak naprawdę się z wami dzieje i nie musicie się już niepokoić i denerwować. Kontrakt 5. Kiedy łódka się kołysze. Jeśli cały czas się lękasz, nawet boisz się pokazać publicznie, przecież nie łamiecie zasad, ale nawet nie chcecie, aby inni wiedzieli, że oglądacie moje filmiki. Cecha tego kontraktu jest wspólna dla nas wszystkich jako ludzi. Jest to kontrakt ochrony samego siebie. Kiedy ostatecznie uwolnicie się od tego kontraktu duszy, otworzy się przed wami bardzo wiele. Będziecie podążać swoją własną drogą, bez żadnego lęku. Będziecie torować sobie swoją własną drogę. Jak się uwolnić i oczyścić od kontraktów duszy? Przede wszystkim musicie zrozumieć, że nie możecie rozerwać sobie tak od jakiegoś kontraktu duszy. Tak to nie działa. Najpierw musicie zrozumieć, w jaki sposób ten kontrakt przeszkadzał lub też służył wam. Najpierw musicie zrozumieć problem, aby móc go rozwiązać. Tak, na początkowym etapie te programy bywają nawet ochroną. Drugim krokiem jest zrozumienie, w jaki sposób ten kontrakt duszy przejawia się w waszym życiu. Nie śpieszcie się, lecz przyjrzyjcie, czy nie mają na was wpływu także inne z wymienionych kontraktów duszy. Gdy udoskonaliliście część swojej świadomości, to pojawi się nowa część. Uświadomienie sobie kontraktu duszy przynosi moment jasności. Za każdym razem, gdy ma miejsce jakieś wydarzenie, to zauważycie niewielką pauzę, zanim dacie swoją odpowiedź. Dlatego też nie śpieszcie się. Podejmijcie decyzję. Za każdym razem, gdy czujecie, że macie kontrolę nad tym kontraktem, to zrozumiecie, gdzie on się przejawia i w jaki sposób wpływa na wasze życie. Po tym, jak popracowaliście już nad podjęciem decyzji, możecie przyspieszyć proces, na przykład pisząc o tym. Automatyczny zapis może faktycznie być pomocny.
Z reguły nie ma tu dobrego czy złego wyboru. Wyboru czegoś, co nie daje efektu. Jest to proces uświadomienia sobie, że istnieje kontrakt duszy, uświadomienia sobie zasady oraz tego, po co ona się pojawia we waszym życiu, a następnie podjęcia działań, aby się od niego, od tego kontraktu uwolnić. Wielu z was zostało zmuszonych kłamstwem poprzez poczucie winy do podjęcia kontraktu duszy, zanim się wcieliliście w ludzkie ciało. Jest to część wszechświatowego systemu regeneracji dusz, który zmusza nas, aby ciągle tu powracać w celu odpracowywania długów karmicznych. Nasze fizyczne ciała wykorzystywane są jako bateryjki, z których czerpie się energię. Najprostszym sposobem na odblokowanie i oczyszczenie kontraktu duszy jest oświadczenie, fizyczne oświadczenie zapisane na kartce, że nie zgadzacie się więcej z żadnymi kontraktami zawartymi przez was, gdy byliście jeszcze poza ciałem fizycznym, przed wcieleniem się tutaj. Następnie albo porwijcie to na miliony kawałków, albo spalcie w bezpiecznym miejscu. Ja znalazłam u siebie 3 z 5 wyżej wymienionych kontraktów. U mnie też chyba 3. Dlatego zaraz pójdę pisać to wszystko na papierze, aby się uwolnić od tych nieprzyjemnych kontraktów duszy. No i dalej następuje zakończenie. Pani prosi o subskrypcję kanału, włączenie dzwonka. Dziękuję wszystkim sponsorom pomagającym w publikacji kolejnych filmów. Ja też dziękuję. Podaję na dole link tradycyjnie do Buy Cafe. To tam chcę może kawę postawić za tłumaczenie. No, dziękuję sponsorom, dzięki którym może pojawiać się publikacja kolejnych filmów, a tym samym ludzie ci pomagają innym ludziom. W komentarzach pod filmem napiszcie o swoich kontraktach duszy i o tym, jak je rozerwaliście. Dzielmy się doświadczeniem i swoimi przemyśleniami. Pani się tutaj ze wszystkimi żegna, ja też się żegnam. Wszystkiego dobrego.